Cześć, witajcie w 13. odcinku Wirtualnego Kaduka. Jest to seria, w której pokazuję gry VR na platformę Quest 2. A dziś gra, na którą czekałem z niecierpliwością, gra, której twórcy nęcili co chwilę, że już, już będzie, ale Meta nie chce ich wpuścić.
Every beginning is small, and rebuilding my once forgotten world is where I must begin.
No i w końcu 24 maja 2022 roku wpuścili. Tego samego dnia ukazała się również wersja na Steam. A mowa o grze Shores of Loci od studia o nazwie MikeTeevee. Co ciekawe i w sumie chyba rzadko spotykane, MikeTeevee to firma zarządzana tylko przez kobiety. Ja na grę bardzo czekałem, ponieważ jedną z moich ulubionych gier VR w ogóle jest Puzzling Places. Korzystając z okazji, chciałbym podziękować Kubie Stolarkowi, szkoda, że już nie nagrywasz w M-Kwadrat, za znalezienie tej gry, a wcale nie była wtedy w topce. Dziękuję też Simplexowi z podcastu M-Kwadrat, to twój filmik ostatecznie zachęcił do kupna Puzzling Places. Możecie się więc domyślić, czym jest Shores of Loci. Tak, to puzzle, ale nie takie same jak wyżej wymieniona gra, to na pewno. Jak się paniom z MikeTeevee udała produkcja i czy mnie wciągnęła, przekonacie się za chwilę. Zapraszam. W grze wcielamy się w enigmatyczną kobiecą postać, która postanawia ruszyć w podróż i naprawić cały świat.
Sometimes I can feel like I'm small, insignificant,
Oprócz nas, jako operatorów, pomaga jej w tym ogromny, chyba kamienny kolos, który wydobywa fragmenty puzli wprost z dna wód.
and also powerless. Isn't it true that I feel those feelings just the same as those who feel big, important, and powerful?
Narracja jako taka jest tylko na początku, zanim zaczniemy układać pierwszą układankę. Potem jest już tylko składanie klocków.
My gracious belief has always been that life is a time for growth and evolution.
W podróży naszej na dzień dzisiejszy, to jest w połowie czerwca 2022 roku, zwiedzimy 4 światy, wszystkie różne, choć nie jakoś diametralnie.
And now I'm slowly gaining insight into the mysteries of my world.
Każdy ze światów zawiera co najmniej 2 zestawy układanek. Zdarza się więcej, zdarza się, no mniej się nie zdarza.
Am I just a small cog in the big wheel of time? Or am I a giant, able to move heaven and earth to create a reality that was once just a dream?
Dodatkowo nie ma możliwości zwiększania ilości elementów jak w klasycznych puzzlach. Wydaje się mało, prawda? I jest to mało, nie ma co ukrywać. Liczę na to, że nowe układanki będą się pojawiać regularnie.
Is it possible for me to take charge of my own destiny and find a way for elements to collide in harmony? I strive to make a difference. I have no choice, really. So, if this is what it takes, then this is what I'm willing to do.
Ale ilość rekompensowana jest przez jakość. Puzzle są wymagające i czasem trzeba dokładnie trafić maciupeńkim kawałkiem, by złożyć element. Rozgrywka zaczyna się od wybrania etapu poprzez złożenie dwuelementowej geody w całość. Powiem szczerze, na początku nie ogarniałem tego menu. Niestety nie zostało to nigdzie pokazane łopatologicznie, jak się tutaj poruszać. Do menu możemy zawsze wrócić klawiszem na kontrolerze. Obiekty łapiemy za pomocą triggera bądź gripu, jest to obojętnie. Możemy je obracać dowolnie, choć czasem jest to dość ślamazarne. Zestawy mogą na początku przytłaczać, ale nie bójcie się, każdy zestaw jest składany etapowo, zawsze tylko kilka elementów jest do złożenia naraz. Na początku 4, później nieco więcej, potem wracamy znowu do 4. Czasem te 4 dokładamy do już złożonego kawałka, a czasem musimy te nowe najpierw złożyć i dopiero wtedy dopasować do reszty. Jeśli w którymś momencie się zgubimy, gra oferuje system podpowiedzi. Widzimy wtedy świecące się gwiazdki przy fragmentach, które trzeba dopasować. Jak ktoś jest leniwy, to całą układankę można tak złożyć. Nie ma limitów podpowiedzi. Ale to byłoby nudne, nie? To, czym Shores of Loci zachwyca, to oprawa audiowizualna. Podobnie jak u konkurencji, mamy obiekty o wysokiej jakości teksturach. Tylko tutaj są to nowe kreacje, nie obiekty istniejące w prawdziwym świecie. Każdy z nich jest wręcz monumentalny. Dodatkowo twórcy dodali takie śmieszne ludziki, które sobie chodzą po nich. Miły dodatek, dający trochę życia tym obiektom. Tym, co osobno zasługuje na wspomnienie, to przepiękna, subtelna muzyka niosąca się w tle. Idealnie uzupełnia to, co dzieje się dookoła. Efekty dźwiękowe też stoją na wysokim poziomie. Na przykład, gdy za bardzo zbliżymy do siebie elementy kamienne, to usłyszymy charakterystyczny dźwięk ocierania. To samo przy elementach drewnianych. To naprawdę czuć. Słowem, tutaj wszystko jest jak należy i zachwyca. Podsumowując, Shores of Loci może się okazać moim zdaniem godnym rywalem dla Puzzling Places, ale dopiero, i to trzeba podkreślić, dopiero gdy będzie w tej grze więcej zawartości albo możliwość większej ilości puzli w układance. Wizualnie nawet bardziej zachwyca, jest trudniejsze, bardziej skomplikowane w obsłudze, ale nie mniej wciągające. Gra jak na to, że jest dopiero na początku swojej drogi produkcyjnej, jest technicznie dobrze zrobiona. Wiadomo, jest parę rzeczy, które można poprawić, ale o tym już powiedziałem w trakcie tego wideo. Nie jest to nic odrzucającego, tak czy inaczej. Z niecierpliwością czekam na kolejne mapy i klocki i trzymam kciuki za panie pracujące nad tą grą. I jeśli jakiś pan też jest, to również za niego trzymam kciuki. Ja nie czuję żadnych oporów, aby polecić wam tę grę. Jeśli lubicie puzzle, nie ma na co czekać. Polecam z całego serca.
To był 13. odcinek Wirtualnego Kaduka, a gra, którą oglądaliście, to Shores of Loci od MikeTeevee. Dziękuję pięknie za uwagę, cześć i do zobaczenia.